Witam kolegów hodowców i koleżanki hodowczynie. Gołąbki się porozkładały po podłodze, bo, bo są po kąpieli. Tak się zastanawiałem, czy w taką pogodę będą chciały się kąpać, ale, ale chyba ten wiatr im nie przeszkadza. O, trochę, trochę bałagan w gołębniku, no bo okres taki przedświąteczny, porządki, zakupy i tak dalej, nie ma czasu. No, karma zwilżona maślanką była dzisiaj rano o siódmej, może trochę wcześniej. Przed chwilą podałem. No, w wodzie, w wodzie jod i żelazo dzisiaj jest. Przeważnie podaję to w niedzielę bądź soboty, bo to w gołębniku, znaczy w gołębniku, w pojniku nie może stać za długo. Także daję im to na popołudniowe pojenie. Tak to u mnie wygląda. No, w wodzie, w wodzie zakwaszacz plus, plus sól do kąpieli. Sól Epsom, tak to się nazywa. Tutaj to samo, gołąbki już się suszą. Chyba ze zdrowiem jest w porządku. Mam kilka nieszczepionych gołębi młodych jeszcze, bo zwlekałem z tym szczepieniem dość długo, bo jeszcze w tym tygodniu odbierałem zamówione młode. A, a chciałem wszystkie jedną serią, w sensie za jednym szczepieniem zaszczepić wszystkie. No i młode, młode przywiozłem. Przywiozłem chyba kiedy? Dzisiaj mamy niedzielę, w czwartek. W czwartek byłem, byłem, przywiozłem.
No, są tam młode po, po czołowych lotnikach w Polsce nawet, bo tam w G kategorii ta samiczka jedna jest wysoko, jedna w C. No. I, i co powiem, kupiłem cztery samiczki i, i właściciel, że tak powiem, osoba, u której kupowałem, trochę kaca moralnego miała, że mi same samiczki naszykował. A z samczykami ja widzę, że chyba będę miał problem i tak się udało. No, udało. Kaca moralnego miał i, i, i postanowił mi sprzedać gołąbka, który, który u niego wylatał drugiego roczniaka okręgu. I, i ten sam gołąbek był, był siódmy w regionie. No, z dwóch, z dwóch oryginalnych gołębi łepuch. Zobaczymy, co to z tego będzie. Złapię jednego gołąbka, bo widzę, ma coś koło oka ciemnego plamkę. Kurczę, przerwało mi, bo chyba bateria słaba jest. Nie wiem, czy uda mi się skleić te dwa filmiki. Zobaczymy. No nie wiem. Diagnoza tutaj, co gołąbka złapałem, to coś jakby mi się wydaje, że koło ucha coś mu się robi, jak jakby coś zaschniętego, jakby coś jakoś miało mu ropieć. Nie wiem.
Ogólnie gołębie od tego hodowcy, to miałem z nimi problem jeszcze przed sezonem lotów, bo one właśnie mi one mi łapały ospę. To ten tutaj z tą plamką koło oka. A teraz jakby mu coś tam, no jakaś taka substancja, taka brązowa wydzielina z okolic ucha. No nie wiem, gołąb wyschnie po kąpieli, to go później może złapie. Zobaczymy, co to z tego będzie. No, także u mnie, że tak powiem, prezenty już rozdane. W sensie sprawiłem sobie sam. I tyle. Pozdrawiam kolegów hodowców. Dobry lot.